Witajcie, z tej strony Maiko, to 18. wydanie ESL News. Co działo się przez ostatnie 2 tygodnie? Zapraszam do oglądania. Zakończyły się już mecze ćwierćfinałowe Mistrzostw Świata czwartego sezonu League of Legends. W pierwszym spotkaniu drużyna reprezentująca Koreę Południową Samsung White wygrała 3-1 z północnoamerykańską formacją Team Solomid. W drugim podopieczni Samsung Blue pokonali ostatni nieazjatycki zespół, któremu udało się dostać do fazy pucharowej Cloud9. Wynik 3-1. Do zakończenia trzeciego ćwierćfinału potrzeba było aż 5 gier. Po długiej walce lepsi okazali się reprezentanci Stanhorn Royal Club, którzy pokonali Edward Gaming. Natomiast w ostatnim ćwierćfinale spotkały się drużyny Najin White Shield oraz OMG. Tym razem lepsi okazali się ci drudzy, wygrywając 3-0. Ostatnie plotki o tym, że w szeregach Supa Crew XD może dojść do pewnych przetasowań, właśnie się potwierdziły. Na fanpage'u tej drużyny na Facebooku pojawił się wpis informujący o tym, że zespół postanowił rozstać się z dwoma dotychczasowymi zawodnikami. Jednym z nich jest ten, o którym mówiło się już od jakiegoś czasu, Impaler, zaś drugi to support, który dołączył w czerwcu. Na oficjalnym fanpage'u drużyny Roccat pojawiła się informacja o opuszczeniu zespołu przez dwóch graczy. W kolejnym sezonie barw Roccat nie będą już bronić dotychczasowy toplaner Xaxus oraz AD Carry Celaver. Na razie nie wiadomo, kto wypełni po nich lukę. Alexiś, dobrze znany gracz League of Legends z Rosji, postanowił opuścić szeregi swojej dotychczasowej drużyny Ninjas in Pyjamas. Na oficjalnej stronie fanowskiej na Facebooku poinformował, że rozstaje się z pracodawcą z kilku powodów. Wśród nich są niespełnione obietnice, niewypłacone pieniądze czy ignorowanie jego zapytań. Nie wiadomo jeszcze, co dalej z przyszłością Aleksisia. W łódzkiej Atlas Arenie po raz kolejny spotkali się uczestnicy imprezy Fun for Fun, podczas której nie brakowało e-sportowych zmagań. Rywalizowali tam też gracze Counter-Strike Global Offensive. W turnieju Fun for Fun All Play CSGO Challenge najlepsze okazało się SIC Box, które w wielkim finale ograło Alsen Team. Na najniższym stopniu podium stanęli gracze Hypershots. Niezbyt długo trwała przygoda dywizji Counter-Strike Global Offensive z młodą organizacją Black Ravens. 7 października poinformowano, że współpraca została zakończona. Powodem tej decyzji jest lepsza oferta, którą otrzymali zawodnicy. Nie wiadomo jeszcze jednak, w jakich barwach będą występować. Pewne jest, że BR nie powiedziało ostatniego słowa, jeśli chodzi o sekcję CSGO, więc niebawem możemy spodziewać się innej dywizji. Virtus Pro to kolejna drużyna, która została zaproszona na turniej Inferno Online Pantamera CSGO Challenge, zaplanowany na 7 lutego 2015 roku. W szwedzkiej kafejce ma pojawić się 5 zespołów, które powalczą tam nie tylko o zwycięstwo. W puli nagród znalazło się 15 tysięcy euro. Na liście uczestników są również dwie potęgi ze Szwecji, Ninjas in Pyjamas oraz Fnatic.
Zakończyły się finały turnieju Game Show League, które odbywały się w stolicy Rosji, Moskwie. W meczu o pierwsze miejsce spotkały się dwie drużyny wywodzące się z Ukrainy, Natus Vincere oraz Hellraisers. Ostatecznie po rozegraniu czterech map lepsi okazali się reprezentanci Navi. Na podium tego turnieju znalazł się także polski zespół Virtus Pro, który występował z jednym rezerwowym. Reprezentant Team Acer w ciągu 3 tygodni sięgnął po dwa tytuły mistrzowskie. MMA wygrał europejskie finały World Championship Series i zgarnął 25 tysięcy dolarów. W ostatnim pojedynku ograł Jodę, dla którego był to najlepszy turniej od marca 2013 roku. Dla Terana jest to doskonały prognostyk przed nadchodzącym BlizzConem. Od dawna nie prezentował tak dobrej i równej formy. Już 11 października odbędą się finały Komputronik City Championship. 4 drużyny CSGO i 8 zawodników FIFA 14 przyjadą do Megastore Komputronik w Warszawie. Będą tam walczyć o tytuły mistrzowskie oraz bardzo cenne nagrody. Podczas internetowej relacji z finałów będziecie mogli obejrzeć mecze Counter-Strike Global Offensive. Oczywiście każdy pojedynek opatrzony będzie profesjonalnym komentarzem. Na miejscu będą również przygotowane turnieje oraz atrakcje dla odwiedzających. Serdecznie zapraszamy. Dzięki za uwagę. Następny odcinek już za 2 tygodnie. Przy okazji śledźcie nas na Facebooku, Twitterze i YouTube. Do usłyszenia!